Cześć kochani, dzisiaj wam właśnie nagrywam yy, yy, Tiles Hop, taką grę, grę, żeby tak chciała.
Czekaj. Tak, bo jeszcze ci...
Da.
Jestem właśnie w szkole.
Elo. Taką.
Ej, ty ser nagrywasz?
On chyba żadnego peta nie ma.
Dobra, tak, widzicie, o. Może jakąś...
Włącz to.
O, dobra. O, Crazy Froga mam, nawet nie widziałam. Dobra, Crazy Froga dajemy. Czado. Nie.
On nagrywa. Wiesz? Na serio nagrywa.
Nie no, żartuję, nie nagrywam.
A chciałbyś nagrać?
Nie?
Co?
Dobra. Teraz lecę, jutro będzie odcinek z Robloxa.
Jutro nagram filmik z Robloxa, wiecie? Widzę. Cycki wicki. <laughs>
Dobra, y, y, właśnie jest takim...
A mogę ja wygrać? Ja to wygram.
Dobra, y, za chwilę.
Bez problemu.
Y,
Tylko mi nie zabieraj, jak będę grać.
dobra, teraz spróbuję.
Topa.
Jakie co mam muzyki.
Tam jest fajne.
Fajne,
Fajna muza, to zobacz to.
Znaczy masz milion.
o, muszę zobaczyć.
Nie patrz, okej?
To.
Nie patrz.
Ja nie mam tego.
Nice.
Gra, żeby tak chciała, wygrywam to.
Dwa miliony.
O, widzicie?
Za chwilkę. Możesz skręcić.
Podgłoszę.
Nie, ja nie chcę peta.
Elo.
Ja nie chcę peta. Ja idę do żebyś miał.
Co to? X D.
Ja ci w tym pomagam.
Nagrywasz na serio. Czego się sku... Czego cały czas się skuwa?